Witajcie. No wreszcie chwila czasu jest, co by ją poświęcić na, na wiatrówki. No niektórzy już usilnie się dopominając, więc wreszcie, wreszcie coś nagrywam, bo mam co. No i cóż, chciałbym Wam przedstawić pewną historię. Otóż ładnych parę lat temu na strzelnicy w, w Łodzi, w Strzelmistrzu, miałem tą przyjemność jako jedyny spróbować sobie strzelania z, oczywiście z broni palnej, a, a mianowicie była to C Z K S P zero jeden Shadow. No i cóż, no, już wiele rodzajów broni, broni miałem w ręku. No i po prostu w tej się zakochałem od pierwszego strzelenia, że tak się wyrażę. No, w pierwszej kolejności stwierdziłem po powrocie ze strzelnicy, że muszę, jako że nie mam pozwolenia na, na, na broń palną, a, a jednak jestem bardziej wierny wiatrówkom, stwierdziłem, że sobie zakupię jakąś C Z-kę. A jak już wiecie, miałem już kilka, kilka wiatrówek wcześniej, o których Wam wspominałem. No i cóż, w pierwszej kolejności no, tradycyjnie pewien sklep na M. No ale stwierdziłem, że nie będę, nie będę kupował przez, przez internet. Wolę sobie jechać do sklepu, pomacać, jak to się mówi, i, i, i zobaczyć, z czym, z czym to się je. No oczywiście miałem wielką chęć kupić sobie yy, także Shadowkę. No, pojechałem tutaj do, do, do tego mojego yy, po sąsiedzku sklepu yy, śród kropka p l. No i cóż, no była C Z K, yy, Shadowka. No niestety bardziej przypominała Crossmana C tak trzydzieści jeden, gdzieś tak mniej więcej, no może C dwadzieścia jeden, no i C jedenaście ewentualnie tą, którą, którą posiadam. A co za tym idzie, no niestety ta plastikowa konstrukcja, fakt faktem, no one miały moc, jako że nie posiadały blowbacku, ale jakoś nie przemówiła ona za mną za bardzo, więc padł wybór na, na C Z zero siedemdziesiąt pięć P zero siedem Duty, którą tutaj posiadam. Wtedy na zamówienie chłopaki mi ją sprowadzili, bo akurat nie było na stałe w ofercie. No i cóż, no jak wiecie, zawsze będę ją chwalił, bo jak do tej pory to jest moja naj, najbardziej yy, trafna yy, rzecz, jaką zakupiłem, jeśli chodzi o wiatrówki, yy, pistolety oczywiście.
Zawsze będę ją chwalił, bo, bo naprawdę na taką ilość strzałów, jaką ona już oddała, no to naprawdę, naprawdę szacun dla, dla yy, A S G firmy Action Sport Games. Yy, no, yy, później, jako że, że chciałem sobie coś cięższego kupić, więc zakupiłem sobie, tak jak tu widzicie, C Z P zero dziewięć, no, która troszkę mnie rozczarowała właśnie przez problemy z, ze śrutami. No już nie dawała takiej frajdy jak, jak ta. E, mniejsza, mniejsza jej siostra. No ale jednak trochę tam się zawsze strzela i no i mimo wszystko, mimo wszystko e, jakaś tam zabawa jest. Mniejsza, trochę większa, ale jaka, jakieś urozmaicenie, że, że jest kilka tych pistoletów, z których sobie można postrzelać, w przeciwieństwie do Crosmana C jedenaście czy, czy do yy, Waltera yy, Kompakta dziewięćdziesiąt dziewięć, który też już mi się, w sumie drugi już mi się rozsypał i, i trzeciego już nie mam zamiaru kupować. No i cóż, yy, cały czas chodziła po głowie jednak ta Shadowka. No i jakiś czas temu, no w sumie to już sporo, yy, pojawiło się na rynku takie cudo. A mianowicie wreszcie C Z S P zero jeden Shadow z blowbackiem. Takie oto ustrojstwo. No i tak, powiem szczerze, że wiele lat na nią chorowałem. No teraz już troszkę ją testuję, jest trochę cieplej, w miarę się przyjemnie już z tego zaczęło strzelać, bo przy takich temperaturach poniżej dwudziestu stopni, no niestety, niestety jest bardzo gazożerna i, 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 i dość sporo, sporo tego gazu podczas strzelania idzie. Ale cóż, będę o niej opowiadał w, w kolejnych filmach dokładniej. Ten jest tylko taki zapoznawczy. Także zapraszam do oglądania kolejnych moich, kolejnych moich odcinków z tą, z tą wiatróweczką. Zresztą będziemy robili porównania i, i właśnie z, z tymi wiatrówkami, bo, bo w sumie jest co porównywać. Także cóż, zapraszam Was do, do oglądania kolejnych filmików. Mam nadzieję, że, że się Wam spodobają. Także pozdrawiam i do zobaczenia.